W systemie ISOF istnieje możliwość zmiany jednostki organizacyjnej w ramach jednego podmiotu gospodarczego dla użytkownika systemu. Jeżeli użytkownik ma dostęp do więcej niż jednej jednostki organizacyjnej w ramach podmiotu, po zalogowaniu do systemu ISOF pojawi się okno Określ jednostkę organizacyjną. Kolejno może wybrać jednostkę i kliknąć Potwierdź. W przypadku, kiedy użytkownik nie ma uprawnień do innych jednostek organizacyjnych, nie zobaczy ich na liście wyboru podczas logowania. Po określeniu jednostki organizacyjnej użytkownik może wybrać kasę w oknie Wybierz kasę. Kolejno kliknąć Potwierdź. Po zalogowaniu do systemu użytkownik może w każdej chwili zmienić jednostkę organizacyjną, klikając Start, a następnie Zmień jednostkę. W przypadku, kiedy zmieniamy jednostkę organizacyjną, nie musimy ponownie podawać hasła. W sytuacji, gdy w systemie przyjmowane są płatności gotówkowe oraz posiadamy kilka kas, możemy wybrać właściwą. Użytkownik może w każdej chwili zmienić kasę, klikając Start, a następnie Zmień kasę, wybrać właściwą oraz kliknąć Wybierz. W systemie ISOF użytkownik może również w każdej chwili sprawdzić oraz zmienić magazyn, klikając w górnym pasku Magazyn, a następnie z rozwijanego menu wybrać odpowiedni magazyn. Weryfikację firmy, jednostki oraz kasy w systemie ISOF można sprawdzić w pasku informacyjnym w lewym dolnym rogu ekranu w polach Firma, Jednostka oraz Kasa.
W każdej jednostce organizacyjnej użytkownik może mieć inne uprawnienia systemowe.